Dzień dobry. Poniedziałek, kolejny tydzień, godzina 5:45. Powoli się trzeba zbierać. Jechać kierunek, kurde, Wittbeck.
Przybędziesz do celu 7:07.
85 km z Esbjergu jest. Jeszcze parę minut i będziemy wyjeżdżać, tymczasem trzeba odsłaniać fierany. Romki wczoraj przyjechały, te auta poodpalali. Chodziły kuźwa od 15 do 23, w tym niektóre nawet kurde do pierwszej w nocy. <laughs> Odpalić ich, tu się wszystko załaduje. Załadunek godzina 7, 8, rozładunek godzina 17. Heidenau. Taką mamy dzisiaj trasę. Także jedziemy. Do celu zostało jeszcze 24 km. Deszcz dalej pada. Zobaczymy, mam nadzieję, że już w miarę mnie załadują, bo mam do załadowania 47 palet. Będę musiał iść tam, kurde, do środka i opuszczać, kurde, do Polsztoka. Nie wiem, no, zobaczymy. Może sobie będą sami to opuszczać. Oby sobie sami to opuszczali, bo mi się nie chce tam siedzieć na tym zimnie, kurde, na tych 2 stopniach. Wolę sobie w cieplutkiej kabinie siedzieć tam te półtorej godzinki. Bo myślę, że tyle mnie będą ładować, no. Chyba że już się będą bardzo opieprzać. No to wtedy może być trochę dłużej, ale tak czy siak powinienem dojechać do Heidenau na tą 17. Nawet powinienem być tam trochę wcześniej. Gdzieś na 16 może będę, 15:30 najwcześniej. Ale zobaczymy, jak to będzie.
Po 400 metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
Już mamy 9 stycznia, więc większość samochodów już powyjeżdżała, kierowców też, także już ruch będzie teraz większy. Ja już jestem załadowany. Możemy jechać. 405 do Heidenau. W Niemczech już jesteśmy. Do celu 150 km zostało, ale za 10 km sobie zjeżdżam na parking. Rozładunek na 17, mamy godzinę za 10 12, także w sumie jakaś przerwa mała. Nie spieszy mi się, jadę sobie 8, 8,3, 8,4.
Spokojna, ułożona robota. Także jesteśmy rozładowani, DSV zrzucone w Heidenau, 150 km podlotu. Jutro o 17 załadunek, o 4 nad ranem wrzutka w Neuss, w tym Dachserze, co byłem w zeszłym tygodniu. Na ten moment wyjeżdżamy tutaj DSV łamane na Arla, ładować znowu Arlę. I nocka na mnie czeka. To trochę muszę pospać, trzeba jak najbardziej przyciągnąć sobie cały dzień, żeby jutro nie wstać czasami kurwa o 8 rano. Na razie trzeba dojechać na upal i tam na tej stacyjce trzeba pauzę zrobić. Tymczasem jedziemy. Kierunek Hamburg. Ja właśnie stanąłem, osłaniam firanki, godzina 18. Zaczynamy pauzę taką dłuższą trochę, do 17 do jutra, prawie 24 godziny, 23 dokładnie. Co, załadunek 17, znaczy o 17 ruszę, żeby mieć do 8 tacho, bo tam w tym Neuss ostatnio poszło w miarę szybko, ale właśnie w nocy jak się przyjeżdżam, często przyjeżdżamy właśnie tam na drugą, trzecią, czwartą, jest awizacje są i tam jest właśnie problem, bo tam czasami się stoi 3-4 godziny, kurde, pod rampą. Tak wygląda, kurde, plan na jutro. Dzisiaj trzeba iść spać jakoś tak mega późno, żeby jutro wstać o godzinie jakoś tak myślę, kurde, chciałbym wstać gdzieś o 14, 15 może, żeby pójść się jeszcze wykąpać tutaj na tym, bo stoję na takiej stacji w upal i chciałem się pójść jeszcze wykąpać jutro przed wyjazdem i sobie zjeść coś, o 17 ruszyć, pojechać na Arlę. No to tam na Arli nie będzie problemu, jak przyjadę parę minut po 17, niby na 17, ale parę minut po 17 jak przyjadę, nic się nie stanie. Gorzej jak się spóźnię do Neuss, to potem tam można odjebać 24 godziny. Ale no nic, to do zobaczenia jutro. Dzisiaj już chowam kamerę i idę coś robić. Dzień dobry, kolejny dzień, wtorek. Ja się właśnie zbieram, auto już sobie chodzi. Ja sobie właśnie spisuję numery referencyjne, ale coś mi się tu wydaje, że coś tu się, kurde, muszę zobaczyć w aplikacji, kurde, DSV. Coś mi ten numer, kuźwa, nie pasuje. Arli się od 6 zaczynało, a tu jakiś od trójki. Aha, no dobra, to z tego co widać to jest ten. Czyli jest dobry. No dobra, zapisujemy. Także załadowane, wyjeżdżamy do celu 520 km. Pauza 45 minut w takim miejscu na szwerach.
I tak, o, po prostu <laughs> na środku. 45 trzeba dziś robić. A w nocy nie ma gdzie, to trzeba stać byle gdzie. No nie przeszkadzam, tu jest dużo miejsc po prawej stronie. Nikomu tutaj nie przeszkadzam, ja się biorę coś zjem. Drzemnę na chwilę. Jeszcze zostało 247 do celu. Taka w sumie połowa drogi. Mam wyjechane dzisiaj już, no, 3,5 godziny, jeszcze 3, no to taka połowa drogi.
Let me stay with you. Even can you just one night? I don't know about you, your life, but tell me 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. I think of you every moment. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else.
Także rozładowane. Się okazało, że to coś innego mi załadowali. Nie to, co mieli załadować. Ale to powiem, jak już stanę, bo tutaj jadę teraz do bramy i lecę na Holzhofe. No tam już o tej godzinie chyba będzie miejsce, tak przynajmniej mam taką kurde nadzieję. No dobra, do zobaczenia potem, jak już wyjadę. Także stoję już na Holzhofie. Musiałem się wcofywać w rajkę. Były takie akurat trzy wolne obok siebie, także nie było problemu. Cofnąłem się, zakończyłem sobie tacho. Godzina jest, aktualnie jest 6:07, nie, 01, przepraszam. Idę spać, zobaczymy co wymyślą. Radio też można wyłączyć, Webasto niech sobie chodzi. Do zobaczenia jak wstanę, bo dla mnie to już w sumie koniec dnia. Dzień się zaczął we wtorek o godzinie, w sumie ja wstałem, bo nie spałem zbytnio. Plan był taki, żeby przeciągnąć się jak najdłużej i żeby jak najdłużej spać, ale wyszło tak, że i tak się obudziłem po 8. Ale teoretycznie według tachografu mój dzień pracy zaczął się o 17, znaczy za 10 17 we wtorek, a skończył za 5 szósta w środę. Dzień dobry. Godzina za 10 15. Za parę minut ruszam. Dokładnie za 5. I jedziemy do Holandii, ale załadunek dopiero jutro. 94 km podlotu na załadunek. Tu mamy załadunek koło Boxmeer, ale tutaj dojeżdżam tylko na granicę i pauzę, bo dopiero załadunek dopiero na jutro na 8 rano. 8:30, coś takiego i jedziemy tutaj Koło Paryża. Gdzieś tu koło Wemarsu, tu jest Wemars bodajże. I gdzieś tu mamy rozładunek. Tu jest de Gaulle'a lotnisko. Za parę minut ruszam, no i jedziemy jeszcze gdzieś niby teoretycznie powinienem gdzieś zatankować, mam 30 parę procent paliwa. Tam dojechał do tej Francji i wyjechał z niej, ale na razie biuro milczy. Także taki krótki dzień dzisiaj będzie. No i co no, ja się zaraz zbieram za 4 minuty. Coś innego niż ciągle te Niemcy, Dania, Niemcy, Dania i te Arle, nie Arle. Także przynajmniej będzie coś się działo w tym filmie. Znaczy ja może dojadę tam do tej Holandii, to może się wezmę, zgram to, co już nagrałem i jakoś to zmontuję, żeby potem w weekend może mi się nie będzie chciało. Także ja już stoję od jakiejś, nie wiem, może pół godziny na granicy niemiecko-holenderskiej. Miejsce jest... Znaczy byłoby. Tam jest dużo jeszcze miejsca. Mam do celu mam chyba z 20 może kilometrów, coś takiego. Następny dzień, czwartek, 7:47. Ja zrobiłem sobie śniadanie i zaraz będę ruszał. Mamy tam z 15 km, czyli jakieś 20 minut. Załadunek dzisiaj rano, rozładunek po południu, także jest co jebać. No nic, składam firanki i... No i jadę, nie? Także już jestem załadowany. Lecimy do celu 508 km. Jedziemy na Belgię, Liège, na mur Charleroi, tam na dół na Cowin i N2 do Paryża, bo tam koło N2 właśnie mam zrzutkę, rozładunek jeszcze dzisiaj, także trzeba zapieprzać i to ostro.
Po 800 metrach jedź do przodu, A70.
Tymczasem jesteśmy w Boxmeer. Miałem mieć załadowane 66 palet, 22 tony, ale załadowali 20, no to tam kazali jeszcze chwilę poczekać tu od nas z biura, ale ogarnęli temat i jadę. Ponoć tam ten, co ja zabrałem, to jest jakiś drugi transport i mi załadowali to, co się na tamtym nie zmieściło.
Jedź, A73, przez.
Ale dobra, dla mnie lepiej, zamiast 22 ton mam jakieś tam niby według dokumentów 10 z kawałkiem, według DAF-a 4,7. Jakieś artykuły medyczne. Także bezpośrednio trzeba zapieprzać, ale no tu po Holandii to w dzień to kurwa jest tragedia. Belgia, miejscowość Charleroi. Do celu jeszcze jest 274 km. Jeszcze mi półtorej godziny zostało do pauzy. Jedziemy tu sobie, zaraz będziemy w sumie we Francji za niedługo. Jakieś może, nie wiem, z 40-50 km. Gdzieś mniej więcej. No może 60. Teoretycznie nawigacja mówi, że będę na 16:30, ale ja tu potrzebuję jeszcze, trzeba doliczyć. Po 17 powinienem być.
There's nobody else.
Tak sobie jadę tą N2 tutaj, już minąłem właśnie Soissons, miejscowość, do celu 76 km. Jakaś jeszcze godzinka, myślę. No i co, dostałem chwilę temu nowe zlecenie, już myślałem, kurde, bo tak akurat rozmawiałem z ojcem, telefon. Chciałem mu powiedzieć, 16:04, jeszcze nie ma zlecenia, to pewnie będę stał w tym Paryżu do jutra, do nie wiadomo której godziny. Dobrze, że tego nie powiedziałem, bo 2 minuty później przyszła wiadomość z kolejnym zleceniem, załadunek w Belgii jutro, dzisiaj o 12:00, rozładunek 17 stycznia, czyli to jest bodajże wtorek, w Szwecji, w Helsingborgu, także bardzo fajna trasa. Nie płynę niestety, ani nie płynę Malmo Travemu, ani Travemünde Malmo, ani Rostock Trelleborg, ani Travemünde Trelleborg. Z tego co wiem, jest chyba taka trasa, tylko mam te krótkie promy Puttgarden Rodby, potem Helsingor Helsingborg. Także będzie co jechać, bo tam cała Dania jest do przejechania. Od Rodby aż do Helsingboru tam jest ze 3 godziny z kawałkiem się jedzie, z tego co pamiętam. 3,5 chyba nawet. Fajnie, w końcu coś się zaczyna dziać. Obstawiam, że jak się zrzucę we wtorek, to pewnie w środę załaduję piwo w Szwecji, gdzieś tam do, nie wiem, może gdzieś Puttgarden, ewentualnie jakieś tam okolice. No i zrzucę to, no i pojadę do domu. Ale dobrze, nagram sobie przynajmniej trochę filmów. Tutaj mam do wrzucenia film z prezentacji DAF-a, tutaj jeszcze będzie z tego tygodnia film. Film będzie też z wjazdu, znaczy no z całego jak to wygląda w sumie na promie Puttgarden Rodby. Trzeba trochę zrobić, żeby być trochę do przodu, żeby nie wrzucać tak filmów z dnia na dzień. No bo kurde, chciałbym to robić, chciałbym te filmy wrzucać z domu, by nie tracić internetu w trasie. No tak to wygląda. Francja. Route Nationale 2. Kierunek Paryż. Jestem rozładowany. Dziś czas. Jadę w kierunku tego załadunku. Stało mi jeszcze do załadunku 134 km, ale 30 do parkingu, także stówkę będę miał na jutro podlotu. Stanę koło Arras, jest taka duża aera. Powinno być tam miejsce. A jak nie, to zawsze można zjechać do Arras, tam są jeszcze na bramkach jest parking i tam dalej kawałek jest też. No zobaczymy, no mam jeszcze równą godzinę jazdy, ale no tu chciałbym na ten parking dojechać, to tam będę gdzieś za 20 parę minut. To zostanie mi w razie co, by tam nie było, no zostanie mi te parę minut jeszcze, żeby tam gdzieś poszukać Inaczej miejsce, gdzie indziej miejsca, o, że tak powiem. Dzień dobry, dzisiaj piątek 13. Stoję na Aire Van Court Oest. Mnie tu już jest pusto, tutaj akurat na tej części. Tam jeszcze przy stacji trochę aut tam stoi. Przyjechałem to jakoś kurde 21:30 stanąłem. Mam 103 km, półtorej godziny i będę wyjeżdżał. Kierunek Koolskamp Ardo. Ładuję mrożonkę do Szwecji, do Helsingborga, do Iki. Plan mam taki, żeby nagrywać cały tydzień. No i na koniec tygodnia to montować. Na razie wychodzi. Że no nic, ja się zbieram. Czy coś jeszcze sobie zjem. I jadę kierunek Belgia. Jakieś półtorej godziny jazdy. Zostało 7,5 km. Dojeżdżamy, już w Belgii jesteśmy. Ale tu jeszcze kawałeczek tylko został ogólnie. Zobaczymy, może się uda załadować wcześniej. Tam będę na 11, a załadunek mam na godzinę 12. Dzisiaj piątek, to ostatnio się tam też chyba w piątek ładowałem, z tego co pamiętam, to też nie było takiego dużego ruchu. Także jestem załadowany, trochę się zeszło tutaj. Przyjechałem tu 11, jest 15:30. Kierunek Antwerpia, Holandia, Niemcy, Dania, Szwecja. Że do celu 1043 km aktualnie. Ja sobie dzisiaj podjadę może na Asten. Na Asten mam gdzieś z 200 parę, plus Antwerpia do przejechania. Antwerpia będzie zawalona pewnie, także trochę się zejdzie. Stanę sobie na Asten na spokojnie. W nocy sobie ruszę, czy tam kiedy przelecę sobie w sobotę gdzieś, nie wiem, może za Hamburg. Zobaczymy. No i potem w niedzielę sobie przestoję i w poniedziałek przepłynę do Danii, pyknę pauzę. No i we wtorek zrzutka na 13, nie? Tak wygląda plan. A witam was w przepięknym, jest chyba Koolskamp miasteczku.
Po 200 metrach skręć w lewo, N35, Tilsstraat. Powolny ruch do Philippenslaan, 5 minut opóźnienia.
Let me stay with you. Be honest, can you? Just one night. I don't know about you, your life, but tell me, 'cause we still have time. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. I think of you every moment. I can't stop looking at you, but do you feel the same, don't you? I think of you every moment. There's nobody else.
Witamy w Antwerpii. Miasto jedno z bardziej spieprzonych, jeśli chodzi o przejeżdżanie tego miasta. Pełno kurde kamer, pełno kurde, zwłaszcza na tej obwodnicy, gdzie ta obwodnica cała tu jest w remoncie. Się jedzie wąziutko, nie wąziutko, trzeba uważać, żeby się nie pieprzyć w coś. Do Asten mam jeszcze 108 km. Zobaczymy. No teoretycznie ja powinienem tam być. No, mam nadzieję, że do 19 tam dojadę. 70 na godzinę ograniczenia, idioci jadą 55. Debilizm. Trzeba trochę oszczędzać miejsce na karcie, żeby mi starczyło jeszcze na jutro. <laughs> Witamy na Asten. Tu widzę na tym normalnym parkingu jest sporo miejsca, ale ja se pojadę do tyłu. Cena jest taka sama, także niby przy sklepie jest to Scania ładna, fajna Scania w końcu stoi. Dawno jej nie było. Ale ja tu nie staję, jadę tam dalej. Fajne samochody tu stoją. I kurde, chłodnio mnie hałasować zbytnio. Cena jest identiko. Dobra, wjeżdżamy. Tutaj najczęściej same naczepy stoją. To jest taki bezpieczny parking, że można naczepę zabrać. Znaczy, że można naczepę zostawić, ale jadę tam bliżej wyjazdu sobie. Gdzie by tu stanąć teraz? A ja se stanę tu. Elegancko tu prosto na wyjazd. Nie będzie też trzeba daleko zaiwaniać do prysznic. Dobra, będzie git. Że na dzisiaj mamy koniec. I co, idę spać jutro. Nie wiem, o której będę ruszał. Rano gdzieś pewnie będę wyjeżdżał. Zobaczymy, gdzie dojadę. Do celu mi zostało 830 km. Także fajnie było tak sobie podlecieć gdzieś tak może za Hamburg. Zobaczymy, jak będzie szło. Jutro sobota. Także dobry. Sobota, godzina w sumie 8:48. Ja właśnie odpalam machinę. Gnamy tacho.
NL. I jedziemy. Byłem w sklepie na zakupach, tam jest torba. Znowu 60 euro poszło. <laughs> Ale to akurat nie moje 60 euro, tylko 60 euro mojego ojczulka. Wyjeżdżam, byłem za parking, zapłaciłem. Ogólnie już jestem na 4 trójce, już jakiś kawałek. Już zaraz 20 km do jedynki zostało. No i tak wyglądają Niemcy, kurde, w sobotę. O godzinie 11. Same osobówki, to jeszcze nie za dużo. Sporadycznie jakieś ciężarówki jeżdżą. Zostało mi teoretycznie 450 chyba do promu, bo nie wiem, tu mam punkt jakiś ustawiony i właśnie do niego mam 450. Mi się wydaje, że to jest do Puttgarden. Zostało jeszcze 2,5 godziny. Myślę, że dojadę. Stanę sobie dziś na jedynce, zrobię sobie 4-5. Podjadę jeszcze dziś kawałek i wtedy się rozejrzę, dokąd dojadę na weekend, gdzie sobie stanę na weekend. W sumie może wam jakiegoś timelapsa strzelę. Jak widać, tu się nic nie dzieje. Postawiam kamerę i zrobimy jakiegoś timelapsa.
There's nobody else.
Także ja już stoję do celu jakieś 430 km, z czego większość zrobię w poniedziałek. Dojadę może do Helsingboru i zrobię resztę we wtorek. No, rozładunek. Tutaj stoję z kolegą z firmy. Jakiś tu stoi. Nie wiem, czy Ukrainiec, czy Polak. Czy nie byłem u niego, ale zaczynamy pauzę weekendową. Ja się biorę za zgrywanie, znaczy no najpierw tu mam jedną sprawę do załatwienia, potem się biorę za zgrywanie i zamontowanie tego filmu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w filmie następnym. Dzisiaj mamy sobotę 14 stycznia. Pozdrawiam wszystkich.